Na szybkiego, jako kontynuację wczorajszego filmu, prądnica, silnik Hondy, prądnica włoska 3 kW, kupiona na złomie za stówę, nie obraca się ani prądnica, ani silnik. Brak świecy w bloku, rozkręcona latająca pokrywa zaworów. Chyba to jest pokrywa zaworu, bo ona jeszcze nie rozkręcałem. Po wyciągnięciu prądnicy, a miałem z tym dość sporo problemów, bo ta prądnica jest na takim stożku i była dość przyrdzewiała i mocno trzymała. Musiałem tu się męczyć, dawać kliniki drewniane, podbijać. Długo mi to zeszło, ale dałem radę. Okazało się, że prądnica jest chyba dobra. Już teoretycznie, bo nie mierzyłem. Nie jestem elektrykiem, nie mam mierników. Ale się okazało, że silnik jest zapieczony i nie kręci się w ogóle szarpakiem. Szarpakiem nie obróciłem. Jak ściągnąłem szarpak, też nie dało się obrócić. Wlałem trochę oleju do cylindra WD-40, trochę nafty. No i po wielkich trudach, ruszając w tył i w przód, rozruszałem wał. Cylinder puścił. No i na razie chodzi, ale jeszcze dość ciężkawo. Będę codziennie zamieszczał filmiki z naprawy, jak to idzie etapami. Jeżeli ktoś ma ochotę i chęć, to zapraszam do oglądania. Jeżeli się spodobało, liczę na lajka, a najlepiej komentarz. Jakieś sugestie bardzo mile widziane. Na koniec, jak już naprawię się uda, to zrobię długi film. To też zapraszam do oglądania. To tyle.